Dlaczego rząd nie przedstawił Sejmowi ani jednego punktu realnej strategii blokowania centralizacji Unii Europejskiej, choć to Komisja i Parlament są kierowane głównie przez frakcję Europejskiej Partii Ludowej, do której należy Platforma Obywatelska i PSL. Mamy niebezpieczeństwo odebrania nam kompetencji w 65 obszarach. Czy strategią uśmiechniętej koalicji jest to samo, co było przy pakcie migracyjnym i Mercosurze, że czekają państwo do ostatniej chwili, a później mówią, no już się nie da nic zrobić? Oraz dlaczego projekt uchwały nie zawiera ani jednego zapisu dotyczącego obrony polskich interesów w negocjacjach budżetu Unii Europejskiej na lata 2028-2034, mimo że w tych propozycjach Polska ma zapłacić wyższą składkę, ma dojść do powstania nowych podatków unijnych, a środki na politykę spójności mają zostać ograniczone. Dziękuję.